Witam Was wszystkich, tutaj Stary Tabacznik, a przynajmniej dość nietypowa recenzja na dziś. Jak już zdążyliście zauważyć, dzisiejszy materiał mam zaszczyt nagrać za pomocą właśnie kamerki. Wielu Was skarżyło mi się w komentarzach, że nie macie zbytniej interakcji ze mną, więc stanowi to jak dla mnie taki mały eksperyment, który ukaże mi, czy lepiej nagrywać takie wersje audio, jakie miały miejsce w odcinkach, czy może ten odcinek stanie się lepszą wersją tego, co chcę Wam przekazać. Więc koniecznie piszcie mi w komentarzach, która bardziej Wam odpowiada, a postaram się po prostu ją bardziej, częściej realizować. Ale jeżeli chodzi o sprawy organizacyjne, to miejmy je za sobą już. A teraz przejdźmy do sedna sprawy. Więc dziś chciałbym Wam przedstawić tabaczkę, której jeszcze nie miałem okazji pokazać. Mianowicie jest to, tak, Ozona Spearmint Snuff. Jak widzicie, typowa niemiecka tabakiera, szata graficzna pokazuje nam idealnie to, co znajduje się w środku. Nic dodać, nic ująć. Etykieta jak dla mnie bardzo fajnie wykonana, o czym możecie się właśnie przekonać tutaj oglądając. Z tyłu właściwie się tak prezentuje. Jest wykonana oczywiście z plastiku. Zgrzewane połączenia, poprzez co jest ona wygodna, praktyczna i co najważniejsze, zachowuje ona swoją szczelność, poprzez co w ogóle nam nie uchodzi aromat. Praktycznie w ogóle. Pudełeczko 10-gramowe, dostępne również w wersji 5-gramowej, co Wam za chwilę pokażę tutaj. Mianowicie tak wygląda wersja 5-gramowa tej Ozony Spearmint Snuff. Niestety z tego co wiem, nie znajdziecie jej w polskich trafikach. Jest tylko dostępna w Ameryce 5-gramowa wersja, ale na szczęście musimy się zadowolić większą wersją, co ma swoje plusy i minusy. Plusem takim jest to, że mamy jej więcej oczywiście, ale coś kosztem czegoś. 10 gram, ale wyższa cena. A jeżeli jesteśmy już przy cenie, to kosztuje już jakieś 5 góra 7 zł, więc naprawdę nie jest to duży wydatek. Jest dość szeroko dostępna, oczywiście dużo mniej od Red Bulla i Gavita, ale nie powinniśmy mieć z znalezieniem jej jakiegoś większego problemu. Aromat, cóż to dużo mówić, po prostu zielona mięta, która się stosuje w pastach do zębów czy w gumach Orbit. Nie śmiem stwierdzić, że to źle, lecz staje się niestety monotonna po dłuższym czasie. Osobiście używam ją od święta. Zmielenie. W zasadzie to mam do czynienia z podobnym zmieleniem jak cała seria Ozona, czyli dość grubowe i bardzo wilgotne. Już Wam pokazuję kolorystykę. Powinno wystarczyć.
Jak sami się możecie przekonać, zmielenie dość grube, wilgotne. Powinno być ok. Powracając, to ogółem już podsumowując, bo praktycznie nie wiem, co więcej o niej mogę powiedzieć Wam. Jest to ona doskonała dla początkujących osób, ale jak już wiecie, wolę po prostu owocówki, więc od razu poszła na moją półkę, poprzez co polecam ją zwłaszcza posiadaczom samego Red Bulla, jeżeli gustują tylko i wyłącznie w samych miętówkach. A tak na zakończenie, tak jak pisałem w komentarzach w poprzednim filmiku, mianowicie w tym Olowym Price'ie postaram się Wam wrzucić recenzję Samolaga Vita Wanilię specjalnie dla pana Kacpra oraz Medyka 99 dla pana Adriana Byczkowskiego w ten weekend. Lecz niestety może się to trochę przedłużyć ze względu, iż są święta i recenzje mogą się pojawić nieco później. Ale postaram się naprawdę w tym roku jeszcze je Wam wrzucić. I piszcie mi koniecznie w komentarzu, która wersja nagrywania Wam bardziej odpowiada. Kolejne filmiki postaram się robić w wybrany przez Was sposób. I jeszcze chciałem bardzo podziękować za tło zrobione przez pana Kacpra, które właśnie możecie teraz zobaczyć. Zobaczyć w całości. Tak oto wygląda. Jeżeli sami chcecie się przekonać, jak ono wygląda, możecie wejść w każdy mój filmik i na dole w informacjach znajdziecie odnośnik do mojego kanału, który przekierowuje Was na właśnie to, o czym mówię. No i tradycyjnie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco w moich przyszłych produkcjach filmowych. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, do usłyszenia w kolejnej recenzji. Trzymajcie się, cześć.